Szczęść Boże, witajcie, mamy niedzielę, mamy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie uzbrojeni mocą z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, pobłogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Góra Oliwna, ogród, miejsce, które lubił Jezus i apostołowie, dobre miejsce na modlitwę, poza murami miasta, ciche, osłonięte drzewami, położone jakby bliżej nieba, bo na górze. I po pamiętnej nocy w Ogrójcu, po zdradzie Judasza i ucieczce innych apostołów, to miejsce budzi złe, bolesne wspomnienia. A jednak Jezus właśnie tam ich prowadzi i tam wstępuje do nieba. Jakby chciał zatrzeć w pamięci uczniów bolesne wspomnienia, przysłonić je tym nowym, ostatnim na ziemskiej drodze wydarzeniem, wstąpieniem do Ojca. I uczniowie pozwolili się tam poprowadzić. Takich bolesnych miejsc, wspomnień, porażek, zdrad mamy wiele. I często są one związane z tym, co było dla nas cenne, co kochaliśmy. Najgłębsze rany dotyczą tego, co dla nas ważne, a nie tego, co obojętne. Może to być przyjaźń, która nas do tego stopnia rozczarowała, że unikamy już takich związków. Chęć pomocy, która została wykorzystana, nie chcemy więcej już pomagać. Może prawdomówność albo uczciwość zlekceważone i wyśmiane jako nasza słabość. Pobożność wykpiona przez kogoś i tak dalej, i tak dalej. I trzeba dzisiaj pozwolić Jezusowi przeprowadzić nas przez te miejsca. Gdy Jezus zostaje uniesiony do nieba, apostołowie patrzą ku górze. Podnoszą oczy, podnoszą głowy, prostują się. Komu wstępujący do nieba Jezus wskazuje kierunek? Kto w nim złożył nadzieję. Nie będzie tylko tępo patrzył w ziemię, sprosta wszystkiemu, co go spotka. Będzie szedł przez życie wyprostowane. Tego wam życzę. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.